W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Trójjedyny i Maryjo, zawierzam Wam oddanie tego nagrania, refleksji pod tytułem Jesteś boski, jesteś boska, Boża prawda. Niech to wszystko będzie, Boże, na Twoją chwałę. I proszę Cię, Duchu Święty, mów przeze mnie, żeby te słowa były zgodne z wolą i myślą Bożą. I ja już Ci teraz, Boże, dziękuję i chwalę Cię. Dzięki Ci, Boże, chwała Tobie, Boże. Amen. Refleksja. Jesteś boski, jesteś boska. Prawda Boża. Jest to prawda Boża na podstawie Psalmu 139. Na przykład można powiedzieć o wersetach 13-14, które teraz przeczytam. Ty bowiem utworzyłeś moje nerki, Ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła. Więc Pan Bóg każdego człowieka stworzył. Jest dlatego każdy człowiek, można powiedzieć, że jest boski. Więc właśnie dziękujmy za to. I starajmy się z takiej perspektywy patrzeć na drugiego człowieka. Ale właśnie w życiu, mając wolną wolę, każdy człowiek decyduje, czy jest, można powiedzieć, nadal dzieckiem Bożym, czy też jest przeciwko Bogu, więc jest jakby dzieckiem przeciwnika Boga. I jak Bóg widzi, że ktoś decyduje się być z Nim, być Jego dalej dzieckiem, pracuje nad nim jako nad swoim dzieckiem, swoim narzędziem, by było podobne do Niego, żeby stało się święte. Żeby właśnie poszło do nieba, do Niego po tym życiu doczesnym. A przeciwnik z kolei, jeśli widzi, że człowiek jest przeciwko Bogu, więc jest, można powiedzieć, razem z tym złym, to pracuje wtedy nad człowiekiem, by z niego uczynić jakby swoje dziecko, swoje narzędzie.
Więc na przykład uczynić z niego kłamcę, więc kusi człowieka, żeby kłamał. No i człowiek staje się kłamcą i tym podobne. I wszystko po prostu w opozycji do Boga, do Bożych przykazań, do Bożego Słowa. A w zamyśle Bożym każdy człowiek został stworzony z miłości i do miłości, dla miłości, dlatego by kochał, by był kochany, więc w Bożej perspektywie powinniśmy patrzeć na człowieka jak na kogoś stworzonego do kochania. Kobieta, mężczyzna stworzeni do kochania, a nie do pożądania, wykorzystywania i tak dalej. W złym właśnie podejściu. Diabeł wypacza patrzenie, kusząc do pożądania. Jest to też kwestia ubioru. Ubiór powinien być w sumie skromny, podkreślający naturalność kobiety, mężczyzny. A do czego człowiek jest kuszony? By jego ubiór czynił się z kobiety czy z mężczyzny kogoś sexy, a to uprzedmiotawia człowieka, jego ciało. Idąc dalej, jest to kuszenie do aktu współżycia poza małżeństwem, bez miłości. A w chrześcijańskim podejściu, Bożym podejściu chodzi o miłość seksualną i nie o seks, a właśnie miłość seksualną małżonków sakramentalnych, pobłogosławionych właśnie przez Pana Boga. I w tym momencie chciałabym się pomodlić właśnie w tych sprawach, w tych intencjach. Boże, proszę Cię, uczyń nasz wzrok czysty, byśmy mogli w czysty sposób patrzeć jedni na drugich, kobiety na mężczyzn, mężczyźni na kobiety, jak bracia na siostry i siostry na braci. Boże, proszę Cię, uczyń nasze myśli czyste, nasze słowa czyste o naszych braciach, właśnie siostrach. Uczyń nasze intencje, zamiary czyste, by nikogo nie ranić, nie krzywdzić. Dzięki Ci, Boże, chwała Tobie, Boże. Amen. A jest to bardzo ważne, gdyż Jezus właśnie powiedział, że gdy mężczyzna pożądliwie popatrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Jest to dokładnie fragment u Mateusza w 5 rozdziale, werset 28.
Ja mogę powiedzieć też takim mini świadectwo z jednej ewangelizacji. W trakcie rozmowy z chłopakiem, z którym może rozmawiałam górę 10-15 minut, on nagle się mi <laughs> oświadczył. I już pomijając te różne <laughs> inne, można powiedzieć, rzeczy z tym związane, że to no nie było nic przemyślane, ale jednak, że to był taki impuls do zobaczenia we mnie no, kogoś do kochania, więc to było takie Boże podejście. Więc życzę wszystkim, żeby mieli takie podejście i kobiety, żeby miały takie doświadczenie. Bo właśnie każda kobieta po wzroku mężczyzny pozna, jak na nią patrzy, czy jak brat na siostrę, czy w niebezpieczny sposób, że ona może się obawiać, lękać, czuć się zagrożona. A właśnie kobieta przez Pana Boga została stworzona do kochania, nie do spróbowania jak jabłko z ogrodu rajskiego, nie do potraktowania jak rzecz. Dlatego zwłaszcza mężczyźni powinni się modlić o czysty wzrok, Boży wzrok, Boże intencje, Boże podejście. Wtedy myślę, że dużo by zła nie było na świecie, nie byłoby gwałtów, nie byłoby domów publicznych. Więc módlmy się właśnie o to wszystko. Trzeba właśnie się modlić o to Boże podejście do kobiet, jako istot właśnie stworzonych do kochania w Bożym zamyśle, zgodnie z Bożym właśnie zamysłem. Ale jest to też ogólnie dla wszystkich i dla mężczyzn, by w taki sposób traktowali kobiety i dla kobiet, by w taki sposób traktowały mężczyzn, że Pan Bóg też mężczyzn stworzył do kochania, nie do rozumienia. A też już się spotkałam z kolei z takim zjawiskiem, że kobiety potrafią być jak myśliwi i polować na mężczyzn i to też z takich pobudek no niedobrych po prostu. No ale to już zostawmy w każdym razie. Choć Pan Bóg nas stworzył, mężczyzn i kobiety, jako w dużym stopniu różnych, że można powiedzieć, że jest i świat kobiet, i świat mężczyzn. To jesteśmy właśnie stworzeni do uzupełniania się wzajemnie, do kochania, niekoniecznie do rozumienia i właśnie do kochania zgodnie z wolą Bożą, bo to się dzieje w niebie i niech to się dzieje właśnie na ziemi. Zwłaszcza, że też u Jana w rozdziale 13, w wersecie 35 jest, tak parafrazując, napisane, że właśnie chrześcijan się powinno poznawać po miłości, po tym, jak oni miłują. I właśnie niech tak się stanie, żebyśmy miłowali, żebyśmy po tej miłości byli przez innych rozpoznawani. Amen. Chwała Tobie, Boże, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.